Cześć, witam Was z Rado Resort Woli Chorzelowskiej. Jesteśmy na obozie przygotowawczym. Ze mną Patryk Warczak.
Witam, cześć, dzień dobry wszystkim.
Patryku, no można powiedzieć, że Rado Resort Woli Chorzelowskiej to dla piłkarza Stali Rzeszów to taki trochę drugi dom. Co pół roku obóz właśnie w tym miejscu, no czujemy się tutaj jak u siebie po prostu.
No zgadza się, no tak jak powiedziałeś, jest to nasz drugi dom, ponieważ tak naprawdę co, co pół roku, czy nawet częściej właśnie przyjeżdżamy tutaj na zgrupowanie i, i bardzo się cieszę, że, że tutaj przyjeżdżamy, bo naprawdę te warunki do spania, czy, czy też posiłki, czy, czy stan murawy jest naprawdę na wysokim poziomie, więc mhm. wydaje mi się, że, że nie ma co zmieniać, bo tu jest bardzo dobrze.
Muszę zapytać w ten sposób. Wybrałem Ciebie do rozmowy jako przedstawiciela, jakkolwiek by to nie zabrzmiało, starszyzny drużyny.
No zgadza się, ja się z tym jak najbardziej, wiesz, utożsamiam, że, że już jestem przedstawicielem tej starszyzny.
No. I czujesz taki rodzaj dodatkowej odpowiedzialności w związku z tym?
Czy dodatkowej odpowiedzialności? Jakoś zawsze się starałem, czy to na boisku, czy poza nim, mm, te, brać czy grę na siebie, czy, czy pomagać innym chłopakom, więc w sumie to nie jest dla mnie nic nowego. Bardziej się zmienia moja rola, bo we wcześniejszych sezonach, no to ja byłem tym zawodnikiem, który był jednym z młodszych, teraz jestem tym jednym z starszych, więc no jest to coś swego rodzaju, jakieś nowe doświadczenie.
Mhm.
No i szczerze me-, mega się cieszę, że, że mogę czegoś takiego doświadczyć.
Jasne. Nie spodziewałeś się pewnie, że tak szybko przyjdzie tego typu <laughs> doświadczenie. I też czujesz się troszkę osobą taką, w pewnym sensie jedną z tych osób odpowiedzialnych za wprowadzanie nowych twarzy do zespołu?
Myślę, że tak. Ogólnie staram się z każdym chłopakiem porozmawiać, czy to coś pożartować, tak żeby każdy, kto przychodził do nas, do, do naszej szatni, czuł się mega swobodnie. Na tym mi mega zależy, żebyśmy tworzyli zgrany zespół i żeby każdy czuł się mega komfortowo. Bo jeśli czujesz się komfortowo w szatni, to tak samo na boisku czujesz się mega komfortowo, więc od razu możesz jakby wejść na swój poziom. Nie, nie potrzebujesz tyle czasu na aklimatyzację.
Zdecydowanie tak. A powiedz mi, na obozie, wiadomo, każdemu pewnie będącemu na zewnątrz obóz kojarzy się z ciężką charówą i generalnie rzecz biorąc tak to zazwyczaj wygląda. W tym roku obóz jest jednak trochę później, wystarczy o to przesunięcie o ten jeden tydzień i w związku z tym to będzie trochę inny rodzaj obozu, prawda? Mniej treningów już siłowych, bo to już można powiedzieć, że jest taki rodzaj tygodnia startowego.
Właśnie tak jak mówisz, te najcięższe tygodnie są już za nami, bo czy drugi, czy trzeci, trzeci tydzień przygotowań to są takie z reguły najcięższe, najcięższe momenty w okresie przygotowań.
Mhm.
Natomiast teraz no, jesteśmy na obozie i mamy praktycznie tydzień do ligi, więc wiadomo, trenerzy schodzą z tych obciążeń. I głównie ten obóz wydaje mi się, że został stworzony po to, żebyśmy my jako drużyna, gdzie naprawdę bardzo dużo się zmieniło, bo i część osób odeszła, i część przyszła, Że służy on temu, żebyśmy się właśnie fajnie poznali. E, tak jak mówiłem o tej aklimatyzacji, żebyśmy stworzyli taki zgrany zespół. Więc to jest naprawdę na, na mega plus.
Zdecydowanie tak, ale w związku z tym, że będzie mniej zajęć siłowych, a to już nieraz ustaliliśmy, ty bardzo lubisz miejsce zwane siłownią, to mimo wszystko indywidualnie masz w planie sobie, bo mamy tu fajnie zaopatrzoną siłownię na miejscu, masz w planie podejść sobie przynajmniej raz na jakiś czas, żeby coś tam poprzerzucać ciężarów?
Oczywiście, no, trzeba, trzeba będzie przychodzić, bo nie można tego zaprzepaścić, co wcześniej robiłem, no nie? Jakby ta forma, forma na lato, którą sobie stworzyłem, no nie może iść w odstawkę. Natomiast to już się powoli zmienia, bo też trzeba pamiętać, że, że jesteśmy piłkarzami i jednak ten trening siłowy nie powinien być, powiedzmy, fundamentem, a jednak e, uważam, że dodatkiem i jednak więcej czasu poświęcę piłce.
Mhm. No to zdecydowanie, ale ty jesteś akurat typem piłkarza, który lubi siłownię po prostu.
Lubię, tak, jakoś, e, no, no jak byłem młodszy, no to wiadomo, byłem w miarę szybkim zawodnikiem i motorycznie jakby nie, nie odsta- Tak, ale jak byłem młodszy, no to nie odstawałem od chłopaków, natomiast taką tężyzną i tak dalej, to, to miałem często problem.
Nie no, myślę, że dalej jesteś.
Byłem, wiesz, przepychany przez tych chłopaków, którzy wcześniej do-, wyrośli, więc z tego powodu też myślę, że się to wzięło, że, że więcej czasu też poświęcałem tej siłowni.
Chciałeś im dorównać po prostu.
Oczywiście, no bo też patrząc na tych zawodników, co grają powiedzmy za granicą w najlepszych ligach świata, no to musisz być niesamowitym atletą, żeby, żeby w ogóle trzymać się na tym poziomie.
Mhm. Za nami trzy mecze kontrolne, w których ty brałeś udział, bo był jeszcze czwarty, prawda? Ten z okazji obchodów Dunajca Nowy Sącz. Jak z twojej perspektywy starcie z ekstraklasowiczami, tak? Słowackim i dwoma polskimi wyglądało?
Szczególnie te dwa mecze z zespołami z polskiej ekstraklasy były dla nas naprawdę mega wymagające. Czy G K S, czy Korona naprawdę postawiły wysokie warunki tego. Grali bardzo dojrzale, grali na dużej determinacji. Naprawdę grali na bardzo wysokim poziomie. No i to jest właśnie, właśnie bardzo fajne, że możemy się zmierzyć z takimi zespołami, bo pokazuje to nasze wszystkie mankamenty, bo gdy przy takim przeciwniku popełniasz błąd, on to jakby od razu wykorzystuje i tracisz bramkę, więc dużo lepiej jest grać właśnie z, z lepszymi rywalami, bo możesz więcej z takich meczów wyciągnąć właśnie z tych czy, czy remisów, czy porażek, niż z tego, gdybyś grał z teoretycznie gorszym rywalem i strzelił mu parę bramek.
Mhm.
Myślę, że mniej by cię to nauczyło niż, niż właśnie takie mecze jak...
Szczerze, przepraszam, że wejdę słowo, myślę, że tylko takie mecze mogą tak naprawdę dać jakąś wartość.
Oczywiście.
No chyba że chcesz sobie trening strzelecki urządzić.
No nie, to można sobie FIFA odpalić i strzelić parę, parę bramek tam na amatorze, no nie?
Tak jest. Ale sprytnie właśnie tym miałem kończyć i fajnie podprowadziłeś pod temat FIFA, bo rozmawialiśmy przed nagraniem. Zacznę od tego. W pokoju, jeśli chodzi o twojego współlokatora, pewna zmiana.
Zgadza się, no.
Duet został rozdzielony.
Co roku, co roku mój współlokator odchodzi, więc no niestety nie, nie ma tej ciągłości, więc musiałem znaleźć nowego, no nie?
Jesteś z Szymkiem Kondim w pokoju.
Tak, tak.
A Kondi, jak wiadomo, to też chłopak, który bardzo lubi PlayStation.
No on bardziej ogarnia ode mnie, no nie?
Bardziej ogarnia.
On mnie uczy wręcz.
On ciebie uczy, tak?
Tak.
I co jest grane u was w pokoju?
Formuła jeden.
O.
Ten obóz stawiałem na Formułę jeden, ale niestety zagrałem parę wyścigów, bo Kiero razem z trenerem Szeligą przejęli PlayStation, no nie?
Formuła jeden. Ale wpuszczą cię jeszcze do pokoju?
No właśnie nie wiem, to już chyba nie jest mój pokój ogólnie, no nie?
Ale Kiero ma duży, tak wiesz? Także w sumie ta zamiana może wyjdzie tobie na plus. Będziesz miał taki duży salon dzięki.
Albo będzie on miał dwa, no nie? Ani nie mam PlayStation, ani pokoju, więc...
A no to wiesz, no to jak coś, to zapraszamy do nas wtedy. Znajdzie się kącik, żebyś nie musiał spać na korytarzu.
No dobra, coś się ogarnie.
Ale nie no, już tak wracając. A czego właśnie Formuła jeden? Bo zazwyczaj to była FIFA, to tak,
Czemu? No była FIFA, ale kurde... Nie wiem, z czego się to wzięło. Jakoś taki...
taka odmiana, odskocznia.
Odmiana coś, no. Taka odmiana. Jeszcze mamy w planach pograć tam w U F C, w N B A.
Mhm.
W FIFA też zagrałem jeden mecz ze Sławinem, ale w wyniku nie będę przytaczał, bo
<laughs> Ty nie masz się czym chwalić?
mam, ale zostawię to dla siebie, tak.
Dla siebie. Dobra.
Liczymy na rewanż, no nie?
Rozumiem, rozumiem. Dobra, to, to co, nie zatrzymuję, idź walcz o pokój w takim razie.
No idę powalczyć o PlayStation swoje, no nie? I o pokój.
Chociaż oddajcie PlayStation.
No tak.
<laughs> Super.
Tak to sobie poradzę.
Dzięki bardzo.